Siemaneczko wszystkim. Witajcie w kolejnym odcinku z bunkra złomiarza u Jacka Recyklera. No, powiem wam, że zrobiło się czysto, pięknie i cudownie. Czyli tak jakbym chciał, jak sobie zakładałem, że tak będzie. Ale nie o tym, nie o tym dzisiaj odcinek, naprawdę nie o tym dzisiaj odcinek. A odcinek yy, troszkę innej serii, troszkę innego pytania. Yy, powiem tak, no chciałbym wam pokazać paczuchę. Paczucha, z pewnością będzie to coś pięknego od kolegi Maćka z kanału yy, Osadnik z Odzysku. Ale to zobaczycie jutro. No chciałbym wam też pokazać fanty. Fanty, bo jest tego ponad czterdzieści kilo. Ale to też zobaczycie jutro. <laughs> Chciałbym wam pokazać, jak siebie, jak się urządziłem. Ale to też zobaczycie jutro. No dzisiaj taki odcinek bardzo nietypowy, czyli z serii takiej no ku, ku, kur i wa. <laughs> Nie, no ku ja, czy jak tam się to zwie. Czyli y, dzisiaj możecie zadać pytania, y, na które byście chcieli uzyskać odpowiedzi. Ja odpowiem wam oczywiście y, na wszystkie pytania, na wszystkie, które <laughs> pytania zostaną zadane, odpowiem wam y, w przeciągu jednego tygodnia. Czyli powiedzmy, że dzisiaj mamy, no nie wiem, no bo szczęśliwe dni nie liczą <laughs> ani czasu. Ja się chyba zaliczam do tych szczęśliwych. No powiedzmy, że mamy niedzielę. To w przyszłą niedzielę odpowiem wszystkim na zadane pytania dzisiaj. No czyli tydzień czasu sobie daję na odpowiedź. Yy, pytajcie o wszystko. Pytajcie śmiało o to, po co ja to robię, co ja chcę z tym zrobić, na co ja, nie wiem, zbieram pieniądze, <laughs> na, na, coko, na cokolwiek. Yy, bo ja na wszystko mam cel. Ja jestem takim, można powiedzieć, że może nieokrzesanym, <laughs> nieokrzesanym złomiarzem, ale ja we wszystkim czuję, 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 jakby to powiedzieć, cel, yy, może nie pieniądz, dobra, nie patrzmy tutaj, bo to na jutro. Mm, nie we wszystkim się rozchodzi o pieniądz, a o cel. Cel. Ja mam we wszystkim cel. Cel, chęci. Pytajcie, naprawdę. Zadawajcie pytania. Ja na wszystko wam odpowiem. Chyba że będzie coś naprawdę takiego mocno yy, skomplikowanego, chamskiego, to i tak wam odpowiem. <laughs> Taki jestem, więc co? Więc yy, dzisiaj za wiele, za wiele nie pokazujemy.
Pytamy, pytamy, pytamy i odpowiadamy. Także co? Trzymajcie się, zbierajcie się na jutrzejszy odcinek. Jutro będzie grubo, mówię, czterdzieści kilo fantów, jakiś mały remament tutaj. Będzie fajnie, będzie fajnie, będzie fajnie, jest ciekawie. Mnie już się podoba. Zobaczymy jak wam. Także co? Pytajta, pytajta, jeszcze raz pytajta i się trzymajta. Do następnego. Hejo.